Połowa września, nasze różane krzewy w pełni kwitnienia. Te wszystkie odmiany oczywiście, które powtarzają kwitnienie, ale wiele osób mimo wszystko zastanawia się, czy jeszcze powinniśmy wykonać jakieś niezbędne zabiegi właśnie teraz we wrześniu, czy jeszcze nie powinniśmy czegoś natychmiast wykonać, tak by te róże zakończyły optymalnie swój tegoroczny sezon. I stąd właśnie nasz dzisiejszy odcinek, wrześniowe porady dotyczące różanych krzewów. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Najważniejsze zadanie dla nas wszystkich, jeśli chodzi o różany ogród we wrześniu, to to byśmy pozwolili naszym różom dojrzeć, byśmy nie stymulowali, nie napędzali ich wzrostu, tak by nie zawiązywały, nie tworzyły nowych przyrostów, nie wybijały nowych pędów, bo one oczywiście nie zdążą już zdrewnieć do zimy. Także zostawiamy nasze różane krzewy w spokoju. To wszystko, co do tej pory wypuściło, będzie jeszcze miało spokojnie trochę tego czasu na dojrzewanie, ponieważ dni stają się coraz krótsze i coraz bardziej również chłodniejsze, coraz bardziej chłodniejsze noce, więc to już jest taki pierwszy impuls do tego, by róże zaczynały powolutku przystopowywać ze wzrostem. No i jeśli teraz jeszcze to ta pełnia kwitnienia jest taka super, to pamiętajmy, jeśli wcześniej przy ogławianiu i przy naszych różach, przy tym pilnowaniu tego ich pięknego wyglądu dokonywaliśmy cięcia, to teraz już tylko uszczykujemy delikatnie takie przekwitu-, przekwitające kwiatostany, już tylko robimy drobną kosmetykę i w żadnym wypadku nie dokonujemy mocnych cięć. Róże będą wtedy pobudzane, będą wybijały świeże pędy, no i to będzie tylko i wyłącznie stratą dla nich, bo raz, że będą musiały dokonać tej pracy, a więc puścić tą energię w te świeże pędy, a dwa, że te pędy po prostu zostaną stracone, bo one nie zdążą nam do zimy absolutnie zdrewnieć. Wrzesień to doskonały moment, by sprawdzić, czy nasze róże, zwłaszcza róże pienne, nie wypuściły dzikich pędów z podkładek. To doskonały moment, bo teraz jeszcze nasze róże są w pełni kwitnienia i najłatwiej nam jest rozpoznać takie dzikie pędy. Zdecydowanie różnią się liściem, kolorem pędu, najczęściej również kolcami. No i oczywiście najczęściej taka dzika podkładka nie kwitnie, natomiast róża szlachetna oczywiście kwitnie. Pamiętajmy, zawsze pozostawienie takich dzikich pędów osłabia nam naszą szlachetną roślinę, czy to różę szczepioną i kulizowaną tuż przy gruncie, czyli taką zwykłą krzaczastą, czy to zdecydowanie różę pienną, bo taka podkładka po prostu przejmuje potem całą witalność, całe siły rośliny. Najlepiej byłoby w przypadku tutaj, czy to róż piennych, czy to róż zwykłych, wyłamać takie podkładki, oczywiście nie uszkadzając rośliny szlachetnej. Jeśli nie można, to dokonujemy cięcia i absolutnie wszystkie te takie właśnie, które wybiły, muszą zostać przez nas teraz usunięte.
Kolejny zabieg, do jakiego zachęcam we wrześniu, nie tylko we wrześniu, to jest oczywiście odchwaszczanie naszych rabat, zwłaszcza tych, które nie są ściółkowane, bo teraz mamy ten czas, kiedy te chwasty bardzo lubią się wysiewać, więc jeśli one nam rosną, no ich ilość będzie jeszcze większa, zwłaszcza jeśli nie mamy rabat ściółkowanych, tam gdzie mamy ziemię, gdzie musimy jednak działać tą motyczką, to bardzo zachęcam. Jeśli teraz oczyścimy sobie takie rabaty, a mamy jeszcze naprawdę warunki sprzyjające i fajne temperatury do działania na dworze, potem jeśli kopczykujemy nasze róże na zimę, to zwłaszcza wtedy będzie nam to procentować, bo będziemy mieli już te rabaty właśnie pięknie odchwaszczone, czyste i wtedy będziemy mogli już spokojnie przystępować czy to do rozkładania kompostu, czy to do, do rozkładania nawozów organicznych, czy to obornika, no i oczywiście do kopczykowania zimowego róż. Także kontrolujmy cały czas stan naszych chwastów, żeby nie dopuścić do całkowitego zarośnięcia naszych różanych rabat. Kolejny zabieg i praca, którą warto wykonać we wrześniu, to upinanie naszych róż pnących. Róże pnące, które przez cały ten sezon dostały mocnych, silnych pędów, zwłaszcza w przypadku róż, które kwitną jeden raz, one potem niesamowicie dostają mocnego, silnego przyrostu przez cały sezon letni i dlatego teraz, kiedy te pędy jeszcze nie są mocno zdrewniałe, będzie Wam zdecydowanie łatwiej je upinać, zwłaszcza jeśli nie prowadzimy je tylko w formie wachlarza i nie rozkładamy w poziomie, ale często chcemy je upinać przy jakichś trejażach, przy jakichś innych, nawet takich kształtach bardziej okrągłych czy obeliskach, to wtedy zdecydowanie łatwiej poprowadzić właśnie taką różę w tym momencie, kiedy te pędy są elastyczne, wiotkie i kiedy, pamiętajmy, takie pędy układamy jak najbardziej poziomo. To właśnie upięcie zawsze, zawsze procentuje nam w przyszłym sezonie znaczną masą kwiatów, dlatego zachęcam, nie ścigajmy się z czasem, nie puszczajmy tych wszystkich naszych pędów od razu momentalnie w pionie, chyba że nie mamy innej opcji i tak sobie zakładamy, ale zdecydowanie potem trudniej jest nam wyegzekwować te kwitnące kwiaty tuż nisko przy miejscu okulizacji, żeby one pojawiały się na całej wysokości róży, tylko właśnie wtedy mamy tą dominację wysokości, gdzie widzimy całą taką masę kwiatów, ale bardzo wysoko, nie na wysokości nawet czasem wzroku, dlatego zawsze to ułożenie w poziomie procentuje nam znaczną, znaczną masą kwiatów i o tym też pamiętajmy. Jak tylko róża pierwszy, drugi, trzeci rok zaczyna się rozrastać, starajmy się tak właśnie nad nią panować, tak ją upinać, żeby jak najwięcej pędów było ułożonych jak najbardziej pod kątem czterdziestu pięciu stopni. W tym sezonie wiem, że, że w każdym zresztą rejonie naszego kraju pogoda jest dość zróżnicowana, ale ja obserwując ubiegły rok i mając teraz do porównania tegoroczny, uważam, że ten rok w moim przynajmniej tutaj okolicy, w moim sezonie był o wiele bardziej lepszy dla róż. To znaczy, mimo że wiosna była dużo chłodniejsza, to jednak miała zdecydowanie większą ilość wilgoci, natomiast potem upały były bardzo opóźnione, były to dopiero upały sierpniowe i wtedy to zastała nas susza na taki okres trzech tygodni. Ale co pozwoliło mi to stwierdzić? Ta bardzo intensywna, wilgotna wiosna, jaką mieliśmy w tym sezonie, pozwoliła mi uniknąć mączniaka prawdziwego na wszystkich moich różach. Dopiero teraz, kiedy mieliśmy właśnie tą długą, długą przerwę i przerwę od deszczu i mieliśmy bardzo wysokie temperatury, pojawił się ten mączniak prawdziwy, ale tylko na tych odmianach, które ewidentnie przeze mnie były bardzo słabo albo wręcz w ogóle nie podlewane. Tu, gdzie mieliśmy dostateczną ilość wilgoci, gdzie były rzadsze, ale obfite nawodnione róże, róże zdecydowanie pięknie sobie poradziły, nawet takie mniej odporne odmiany. Natomiast tutaj, gdzie mamy jeszcze dodatkowo okap, gdzie mamy naprawdę wszędzie kostka, ceglany mur, gdzie tutaj dociera woda tylko i wyłącznie z mojej ręki, a więc jeśli ja podlewam, to ta roślina tutaj wtedy ma te zasoby wody. To odmiana pnąca Schneewittchen i zobaczcie, ona jest cała obsypana teraz ponownie kwiatem, ale niestety zaczyna na niej pojawiać się mączniak prawdziwy i to właśnie z tego powodu, że ona tutaj ma niestety znaczne niedobory wody. Jeszcze takie, taki lekki mączniak zaczyna się pojawiać też dopiero teraz w przypadku u mnie róży okrywowej Defery, ale też z tego względu, że rośnie ona na najsłabszym stanowisku w moim ogrodzie, tam gdzie ziemia w ogóle nie była wymieniana, gdzie było naprawdę mocno piaszczyste stanowisko i ono niemal natychmiast się przesusza. Dodatkowo jeszcze też dookoła mamy mury, mamy kostkę, a więc to potęguje zdecydowanie jeszcze te temperatury i też słońce tam operuje cały dzień, więc te upały dały jej popalić. Ja też mam znaczne oddalenie i nie zawsze mogę tam dociągnąć niestety wąż z wodą. I to ewidentnie zdecydowanie pokazuje, że rośliny, które mają niedobory wody, znacznie gorzej radzą sobie z chorobami. Niektórzy twierdzą, że teraz to już jest trochę walka z wiatrakami, bo nie zapominajmy o tym, że mamy już teraz mgliste poranki, mamy więcej, więcej takiej tej nocno-porannej wilgoci. No i niestety takie warunki, kiedy jeszcze te temperatury są dość, dość wysokie, będą sprzyjały oczywiście pojawianiu się chorób grzybowych. Niektórzy jeszcze zalecają albo mówią, że warto jeszcze teraz wykonać takie opryski. Na pewno to nie zaszkodzi, czy pomoże, Trudno powiedzieć, bo nie wiem, jakie warunki panują w Waszym rejonie. Na pewno ograniczy pojawienie się tego grzyba w przyszłym roku. Nie unikałabym takiego oprysku w przypadku, gdyby któraś z moich róż złapała rdzę. Ja w tym roku nie tutaj w ogrodzie, ale w innym miejscu spotkałam się właśnie na róży z rdzą. Jest to odmiana Blaze Superior, stara, rozrośnięta róża pnąca, która w tym roku po raz pierwszy złapała właśnie rdzę i muszę powiedzieć, jestem bardzo zadowolona z oprysku Skorpion. Wykonałam z, oczywiście w odstępach kilkudniowych taki oprysk dwukrotnie i jak we wcześniejszych latach róża ta szybko, niemal natychmiast w ubiegłym roku łapała mi czarną plamistość, gdzie ona już w połowie lata miała liście prawie do połowy zrzucone, wyglądała oczywiście koszmarnie, dodatkowo kwitnie jeden raz, więc potem to już był okaz, który raczej szpecił niż zdobił ogród. Tak w tym roku po tej aplikacji Skorpiona, i to dość wczesnej, bo to był jeszcze, jeszcze końcówka jej kwitnienia w lipcu, oprysk sprawił to, że te róże jakby razem z tym oczywiście, z tą chorobą grzybową zostały za, yy, może nie zasuszone, ale po prostu utwierdzone, przytwierdzone do tego krzewu. Te liście cały czas są, może nie są one idealnie piękne, ale nie zaczynają się w ogóle sypać. No i chyba w dowód wdzięczności za ten oprysk ta odmiana nawet lekko, ale w tym roku powtórzyła kwitnienie, więc na nielicznych pędach gdzieś to kwitnienie wystąpiło drugi raz. Dlatego dzielę się z Wami tym moim wnioskiem, że w tym roku naprawdę bardzo fajnie sprawdził mi się właśnie oprysk, jakim jest Skorpion. I pryskając oczywiście w tym innym ogrodzie tą różę Blaze Superior, mając jeszcze oprysk w opryskiwaczu, profilaktycznie opryskałam wszystkie inne róże, które tam się znajdowały. No właśnie w tym celu, żeby ta choroba nie rozniosła mi się dalej. I to kolejny plus, bo to oprysk, który działa długo w roślinie, który krąży w tej roślinie. No i w tym roku nie miałam tam żadnej choroby grzybowej, ani właśnie mączniaka prawdziwego, ani czarnej plamistości jeszcze w tym momencie gdzieś tam powoli nisko, tuż przy miejscu okulizacji zaczyna się dopiero pojawiać, więc on zadziałał przecudownie, profilaktycznie na te wszystkie zdrowe róże i przyhamował również właśnie tą rdzę na tej róży. Róża, podejrzewam, będzie przeze mnie przycięta na wiosnę przyszłego roku dość porządnie, bo ta rdza moim zdaniem też weszła trochę z mojej winy, ponieważ ja ją bardzo, bardzo skromnie, oszczędnie przecięłam na wiosnę i wiele pędów, które powinnam usunąć, których mi było szkoda, no niestety tym zaowocowało, że było tak niesamowite zagęszczenie liści, było tak mało przewiewów w roślinie, dlatego tnijcie, powinnam powiedzieć to sama sobie, nie bójcie się, naprawdę ta roślina musi mieć tego trochę przewiewu, musi mieć trochę tego miejsca, nie zastanawiajmy się nad każdym delikatnym gdzieś tam pędem. Czasami takie mocniejsze cięcie, które pięknie nam prześwietla roślinę, działa również nam bardzo, bardzo na nią zdrowotnie.
Jestem teraz właśnie obok odmiany Defery, o której Wam mówiłam i zrobimy zbliżenie, bo tak jak powiedziałam, zaczyna ją delikatnie już ym, porażać mączniak, ale nie jest to stan jakiś bardzo, bardzo straszny. Zobaczycie zresztą na nagraniu. A chciałam tu jeszcze powiedzieć o szkodnikach. Aktualnie widziałam dwukrotnie mszyce, ale nie są to duże kolonie, są to raczej małe i zaraz też zauważyłam, że mrówki doskonale sobie z nimi radziły, więc kontrolujmy nadal występowanie szkodników, ale nie są to już tak zmasowane ataki, uważam, i nawet tej mszycy, ta mszyca nic już teraz nam bardzo nie zaszkodzi. Jeśli oczywiście gdzieś mamy i zaobserwujemy przędziorka, no to to jest szkodnik, z którym powinniśmy walczyć na każdym etapie, nie dopuścić do tego, żeby nam przezimował w naszym ogrodzie, ale uważam, że już teraz nie ma takiej presji i nie ma takiego strasznego nalotu jakichkolwiek szkodników, które by w tym momencie mogły zaszkodzić naszym różom, a tutaj będą jeszcze wysypy następne kwiatów, nadają już lekkie ochłodzenie i nadają już przynajmniej w moim rejonie jednak znaczne spadki temperatur. Zobaczymy właśnie, czy nadal będą nam towarzyszyły takie gęste mgły, ale mam nadzieję jeszcze, że wiele, wiele z tych pąków, które tutaj są, zdąży się rozwinąć i jeszcze te wszystkie okrywowe róże, które mimo wszystko zawsze startują trochę z opóźnieniem, to będą cieszyły nasze oczy aż do późnej jesieni, a być może nawet do przymrozków, chociaż nie wiemy, kiedy one nastąpią. Kochani, często kiedy poruszam temat środków jakich chemicznych, jakie możemy używać wykonując opryski, czy to przeciwko chorobom, czy to przeciwko szkodnikom, jestem gdzieś tam w komentarzach bardzo szybko są moje słowa weryfikowane, bo często z przyzwyczajenia od lat wymieniam jakiś środek, który już gdzieś tam się utarł w mojej głowie, a te środki są często zmieniane, wycofywane, dlatego zawsze taki aktualny, najbardziej aktualny stan wszystkich środków w danym roku znajdziecie w zakładce naszej strony rozaria kropka p l. Na dole mamy taką zakładkę pielęgnacja róż, jest to tak jakby pielęgnacja róż w pigułce i tam właśnie znajdziecie zawsze wykaz aktualnie dostępnych środków chemicznych, jeśli po takie sięgacie. Jeśli prowadzicie swoje róże w ekologii, to Was nie dotyczy, ale jeśli już możecie, możecie i musicie skorzystać, to polecam Wam właśnie tą informację. Oprócz tego we wszystkich naszych blogach, na artykułach na blogu również znajdziecie takie informacje w moich filmikach, czy to rolkach. Staram się tam również zamieszczać te wszystkie niezbędne informacje. No a dzisiaj jeszcze chyba bardzo ważne słówko na temat nawożenia. Nie nawozimy teraz już absolutnie żadnymi nawozami, zwłaszcza nawozami, które mają przewagę, przeważającą ilość azotu. Nie podpędzamy naszych roślin, one muszą teraz wykwitnąć, wyhamować, dojrzeć i wejść spokojnie w stan zimowego spoczynku. Dlatego to, co zdążyliśmy w tym sezonie od nich uzyskać, powinno nas zadowolić, cieszyć i nie powinniśmy od nich wymagać absolutnie niczego więcej. Pozwólmy im spokojnie zakończyć ten sezon. Cieszmy się nadal naszymi kwiatami, różanymi kwiatami i możemy oczywiście pokusić się już o wybór róż na nowe rabaty, które tworzymy, na nowe nasadzenia, ewentualnie jeśli wymieniamy jakieś okazy, których nie lubimy ale, albo które musimy wymienić, możemy już przeglądać oferty. Wiem, że wszystkie szkółki już wystartowały, czy to drzewka owocowe, czy to drzewka ozdobne, czy to szkółki róż również my wystartowały ze swoją ofertą. Pamiętajcie, jeszcze bardzo ważna rzecz. Przeglądamy, zamawiamy, ale absolutnie nie kusimy się na oferty, które już w tym momencie oferują Wam róże i inne krzewy i drzewa wieloletnie z odkrytym systemem korzeniowym. To zdecydowanie za wcześnie. Uzbrojcie się w cierpliwość, jeśli takowe zamówiliście. Taki optymalny termin naprawdę to jest dopiero końcówka października. I my wtedy właśnie staramy się wysyłać dla Was takie krzewy. One muszą wejść w stan spoczynku, muszą należycie zdrewnieć. Zbyt wcześnie wykopane zaczną po prostu u Was, no niestety, nie przezimują dobrze. Zaczną, zaczną te pędy zamierać, zaczną się psuć. Nie chcielibyście otrzymać zbyt wcześnie takiej róży, żeby potem niestety płakać, że te pędy są do wyrzucenia. No a po drugie, mamy teraz jeszcze tak ciepło i ziemia jest tak mocno nagrzana, że posadzone zbyt wcześnie po prostu zaczną rosnąć. To nie jest dla nich absolutnie korzystne, bo one niestety wszystkie te świeżo, świeżo wypuszczone pędy zdecydowanie przemarzną, więc to jest po prostu jakby bez sensu. Nigdy nie kopiemy wcześniej niż w październiku i nie wysyłamy wcześniej niż w drugiej połowie października, tylko i wyłącznie z korzyścią dla waszego portfela i z korzyścią dla was, żebyście w przyszłym roku mogli naprawdę cieszyć się zdrowymi, pięknymi okazami różanymi, a więc musimy uzbroić się w cierpliwość. Taki jest stan rzeczy i to nie zależy od nas, ale od czynników zewnętrznych, od przyrody. Zresztą teraz, dopiero po tych upałach u nas y, mieliśmy powtórny taki obfity deszcz. To też jest z korzyścią dla tych roślin, że nie są kopane w sierpniu, kiedy te korzenie są naprawdę przesuszone, kiedy ta ziemia potrzebuje i domaga się wilgoci i rośliny również, bo one najczęściej są właśnie produkowane w polach bez nawodnienia, więc nie są w takiej optymalnej swojej, niestety po tych upałach wersji. One muszą się opić, muszą się uspokoić, muszą zacząć, zacząć drewnieć i dopiero wtedy można spokojnie przystąpić właśnie do kopania takich różanych krzewów. Dlatego zachęcam Was, możecie spokojnie przeglądać oferty, możecie zajrzeć na naszą stronę, gdzie mamy naprawdę szeroki, wspaniały wybór coraz to nowszych, bogatych nowości z, od wielu hodowców różanych z świata, ale jeszcze spokojnie czekajmy na dostawę tych naszych róż. A ja mam nadzieję, widzimy się już wkrótce, bo wkrótce właśnie czeka nas sadzenie tych róż z gołym korzeniem, to już w październiku i mam nadzieję, że nagram odcinek dla tych wszystkich, którzy może będą robili to po raz pierwszy, zwłaszcza jak przygotować grunt, jak prawidłowo posadzić róże, co jeśli mamy bardzo kiepskie stanowisko w naszym ogrodzie, a chcemy uprawiać róże i inne rośliny ozdobne. I o tym wszystkim już wkrótce. Bardzo dziękuję Wam za ten odcinek. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Piszcie w komentarzach, o czym jeszcze nie wspomniałam, o czym zapomniałam, a może o czym chcielibyście jeszcze w tym sezonie usłyszeć, jeśli chodzi o różane porady. Do zobaczenia.